Cześć, witam wszystkich fanów rozwiązań Smart Home i najlepszej automatyki B F T. W tym filmie zaprezentuję Wam napęd do bramy przesuwnej DEIMOS Ultra B T A sześćset. DEIMOS Ultra B T A sześćset to siłownik do bram przesuwnych o wadze do sześciuset kilogramów, zasilany prądem o napięciu dwudziestu czterech woltów, co zapewnia optymalne działanie z punktualną regulacją zwalniania podczas zamykania i otwierania. Idealnie sprawdza się do użytku domowego. Urządzenie charakteryzuje się dużą kulturą pracy. Posiada zabezpieczenie przeciwzgnieceniowe za sprawą inteligentnego systemu zarządzania momentem obrotowym d-track. Posiada magnetyczny łącznik krańcowy, dzięki któremu instalacja produktu jest szybsza i bardziej precyzyjna. Może być sterowane za pomocą dołączonego pilota lub specjalnej aplikacji w telefonie, w zależności od preferencji użytkownika. Maksymalna prędkość przesuwu skrzydła wynosi do szesnastu metrów na minutę. B F T produkuje bardzo szeroką gamę rozwiązań do automatyzacji. Subskrybujcie kanał, żeby pierwsi zobaczyć kolejne nowości. Zgodnie z hasłem Be Ahead.